Karkonosze uwielbiam, tym razem jednak postanowiłam odwiedzić naszych czeskich sąsiadów. Po co? Żeby zrobić kolejny odcinek ulubieńców miesiąca. Zaczynamy! Zacznę sobie od produktu, który mam tutaj przewieszony niczym damską torebkę i teraz uważajcie, bo nazwa jest zaskakująca, jest to Big Boy od Badger Outdoor, ale nie jest tylko dla dużych chłopców. A jest to termos o pojemności jeden przecinek trzy litra. Ma fantastyczny, taktyczny design, do tego wykonany jest ze stali nierdzewnej, natomiast konstrukcja w postaci podwójnych ścianek pozbawionych gazów sprawia, że ma bardzo dobre właściwości izotermiczne i napój, który jest nalany, utrzymuje swoją temperaturę przez wiele godzin. Mogłabym Was teraz zarzucić technikaliami i powiedzieć, że nawet po dobie napiłam się z niego ciepłej herbaty, natomiast dobrze wiemy, że w zależności od temperatury na zewnątrz ten czas może się nieco skrócić. Co wyróżnia ten termos na tle innych? Ma bardzo fajnie rozwiązany system przenoszenia, a przede wszystkim wewnątrz znajduje się zaparzacz do herbaty. Wśród ulubieńców nie mogło zabraknąć też kurtki i mimo że nie jest to model typowo na zimę, ja ją noszę bardzo często w takich warunkach, po prostu ubierając się na cebulkę. Zewnętrzny materiał Helikon Wolfhound Hoodie to wytrzymały nylon Windpack, który dodatkowo jest pokryty teflonem, by zapobiegać dostawaniu się wilgoci. Ocieplenie to bardzo fajny materiał ClimaShield Apex, który nawet po całkowitym przemoczeniu w dalszym ciągu utrzymuje ciepło. Oczywiście mamy tutaj dwie klasyczne kieszenie biodrowe, które dodatkowo w tym przypadku podszyte są polarem, a także jedną piersiową i jedną wewnętrzną. Pewnie nie uwierzycie, ale tutaj jest mi niezwykle ciepło, natomiast muszę Wam pokazać kaptur, bo jest świetnie rozwiązany z tego względu, że jest bardzo wąski, dzięki czemu dobrze chroni przed wiatrem. To jest minus bycia kobietą, ma się za długie włosy po prostu. Tadam! Na innym materiale być może widzieliście, miałam tą kurtkę w kamuflażu. Dzisiaj natomiast do stylówki bardziej mi pasował kolor Taiga Green, natomiast kurtka występuje też w innych wersjach kolorystycznych. No i teraz to, co najlepsze. Oj, nie z tej strony. <laughs> Lecimy dalej. Markę Bushnell przedstawialiśmy już nie raz na łamach innych filmów w postaci lunet, a także lornetek. I dzisiaj właśnie chciałam Wam pokazać kolejny model lornetki. Zanim przejdę do zawartości, już na starcie pokażę Wam, że otrzymujecie ją w takim ładnym etui. A jest to dokładnie Legacy o zmiennym powiększeniu w zakresie od dziesięciu do dwudziestu dwóch na pięćdziesiąt. O, Świetnie się sprawdzi zarówno w zastosowaniach myśliwskich, jak i przyrodniczych. Dziś, jak widzicie, widoczność nie rozpieszcza, ale nie mogło jej zabraknąć w tym zestawieniu. Lornetka oferuje jasny, klarowny, stereoskopowy obraz, natomiast sama w sobie jest wytrzymała i wodoodporna dzięki zastosowanemu azotowi. Mamy tutaj gumową powłokę, która jednocześnie zapewnia pewny chwyt, a także jest odporna na uderzenia. Przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli jak przez nią widać i jak możemy obserwować ten obraz. Regulacja zarówno powiększenia, jak i ostrości jest standardowa i odbywa się za pomocą manetki, a także pokrętła na mostku. Kompensację zaś między prawym a lewym okiem dokonujemy za pomocą dioptera na lewym okularze. Mamy tutaj wiele technologii, między innymi F M C, która wpływa na niwelowanie odbić, a także strat światła. A same pryzmaty ze szkła B A C cztery oferują jasność i czystość obrazu na poziomie nieosiągalnym dla tańszych lornetek. Zatrzymam się na moment, by nacieszyć oczy tym bajecznym widokiem i lecę dalej. Coś, co powinno być podstawą na wyposażeniu każdej osoby, która idzie w góry, czyli raczki. Przekonałam się o tym, że one muszą się znaleźć w moim plecaku, kiedy po raz pierwszy o nich po prostu zapomniałam. Jest to produkt marki Badger, a dokładnie model Himalaya dwanaście Pro. Łańcuch oraz kolce wykonane są ze stali nierdzewnej, swoją drogą mamy tutaj aż dwanaście kolców o różnej długości. Konstrukcja jest niezwykle prosta, bardzo szybko się je zakłada, nie zajmują dużo miejsca i do tego są lekkie, dlatego, co mam Wam powiedzieć, muszą się znaleźć w Waszym plecaku podczas wyjścia w góry. Producent zadbał również o możliwość przechowywania raczków w momencie, gdy ich nie używacie i dostajecie takie oto etui z trokiem. Kurtka jest, czapka siedzi, nie może zabraknąć rękawic. Mam na sobie dzisiaj model Mechanix Fastfit ColdWork Plus. Konstrukcja rękawic oparta jest na soft shell, natomiast warstwa izolująca to Thinsulate, dzięki czemu są niezwykle ciepłe, a przy tym nie ograniczają zręczności. Po wewnętrznej stronie mamy skórę ekologiczną, a także dodatkowe panele, które zwiększają przyczepność. Błyskawicznie się je zakłada i co jest fajne, w wersji zimowej mamy tutaj podwyższony mankiet, co daje jeszcze większy komfort cieplny. No i nie możemy zapomnieć o najważniejszym w tych czasach, czyli możliwość obsługi urządzeń z ekranami dotykowymi. Kiedy mamy sporo rzeczy do zabrania, potrzebny jest nam dobry, pojemny i przede wszystkim wygodny plecak. I mam dzisiaj akurat tutaj coś wyjątkowego, zaraz się dowiecie dlaczego. Mianowicie jest to model Berghaus Tactical F L T Ares I R o pojemności dwudziestu pięciu litrów. Co sprawia jednak, że jest tak wyjątkowy, wykonany jest z kordury pięćset sześćdziesiąt D w technologii I R, która przeciwdziała rozpoznaniu przez wzmacniacze światła szczątkowego, czyli powszechnie znane noktowizory. Co przede wszystkim zwróciło moją uwagę, to system nośny, a w szczególności panel tylny, przez który przechodzi bardzo głęboki kanał wentylacyjny, natomiast sam panel jest niezwykle sztywny, co zdecydowanie wpłynie na komfort użytkowania plecaka. Mamy tutaj kilka kieszeni, zacznę sobie od najmniejszej, tej na okulary, która swoją drogą jest wyściełana. Średnia, która dodatkowo wewnątrz ma kolejną kieszonkę zapinaną na zamek. I na koniec bardzo dużą, przede wszystkim pojemną komorę główną, do której zmieścicie sporo sprzętu. A propos głównej komory, znajdziemy w niej również kieszeń na laptopa o przekątnej do piętnastu cali. Zaś do przytroczenia dodatkowego oporządzenia, czy też nawet kurtki służą pasy kompresyjne. Podczas długich przemarszów w zimnie każde źródło ciepła jest jak na wagę złota, dlatego mam dla Was propozycję ciekawego rozwiązania w postaci grzałki katalitycznej Mil-Tec Professional. Jest niewielka, więc świetnie się sprawdzi jako ogrzewacz do rękawiczek. Można ją również włożyć do kieszonki w okolicy serca, a nawet suszyć nią buty. Jej działanie jest bardzo proste, albowiem do pojemniczka wlewamy benzynę, w nim się znajduje tkanina higroskopijna i po podgrzaniu żarnika grzałka powinna oddawać ciepło od pięciu do ośmiu godzin. Mi zaś ciągle marzną ręce, więc urządzenie moim zdaniem idealne. Jeśli lubicie zimę, to życzę Wam jak najwięcej takich widoków i właśnie takiej aury. Mam nadzieję, że chociaż część produktów z dzisiejszego odcinka Wam się spodobała i zapoznacie się z ofertą militaria kropka p l. Do zobaczenia następnym razem.